Dobrze, witam serdecznie na pokazie z zastosowaniem patyn i wosków do wykończeń prac dekupażowych. Pokażę tutaj jedną gotową skrzynkę, a później pokażę na tych dwóch elementach, które przygotowałam, co z tym robić. Więc mamy patyny i woski. Część z nich występuje w paście, część z nich jest taka oleista, dosyć gęsta. Patyny są takie niekryjące, półprzeźroczyste, można z nimi bardzo długo pracować, jeżeli nałożymy na jakiś dany element i niekoniecznie nam się podoba efekt, to spokojnie można przecierać i poprawiać, przez to, że są takie oleiste, natomiast woski są kryjące. Bardzo fajnie wyglądają właśnie takie patyny i woski nałożone na reliefy wykonane z pasty strukturalnej. Tak, czyli bierzemy sobie, bierzemy sobie jakiś tam szablon z wybranym wzorem, mamy pastę strukturalną, nakładamy, suszymy, lakierujemy, bo najlepiej zalakierować wcześniej powierzchnię i wykańczamy właśnie woskami lub patynami. To, co mamy tutaj, proszę sobie spojrzeć, ja nie wiem, czy to widać, to się lekko błyszczy, czy widać ten efekt takiego błyszczenia tęczowego, to to jest nałożony wosk. Ten wosk właśnie, tak jak się patrzy zwyczajnie, to nie widać, natomiast jak się go weźmie gdzieś pod światło, on się tak ładnie tęczowo, tęczowo błyszczy. Woskiem można również wykończyć całą pracę, czyli przejechać sobie i wtedy to działa troszeczkę jak lakier, taka powierzchnia jest delikatna i przyjemna w dotyku, że nie wspomnę o zapachu tego <laughs> wosku, można sobie powąchać, jest po prostu taka dodat-, dodatkowa przyjemność. Natomiast patyny w bardzo prosty sposób można sobie wykończyć takie gdzieś tam brzegi, lekko postarzyć, przejechać po motywie z reliefu. Tu na przykład ta serwetka miała takie tło, ciężko byłoby ją wyciąć, a chcieliśmy zamaskować, żeby nie było widać tego tła, bo farba jest biała. No to też tam jest gdzieś delikatnie przejechane właśnie tymi preparatami. Nakłada się małą ilość na palec i po prostu się delikatnie odstukuje. One są oleiste, w związku z tym można bardzo długo na tym pracować. Tak? Także to jest taka jedna skrzynka. Ja w tej chwili chciałabym Państwu pokazać. Taki mam przykładowy świecznik. Pomalowałam go farbą czarną efektem, z efektem metalu. Nałożyłam też przez szablon pastę. I tak sobie wymyśliłam, że wykończę go patyną białą dzisiaj. Tak? Czyli bierzemy sobie gdzieś tam na pędzelek małą ilość. Delikatnie, delikatnie przecieramy. Tak? Tak, żeby wydobyć ten wzór spod spodu. Tak? Można sobie tutaj gdzieś te brzeżki też. Uzyskujemy taki efekt bielenia, tak? Farba nie jest całkiem przykryta, ale powierzchnia przestała być, przestała być biała, się tak błyszczy, nie? Też nie wiem, czy ten <laughs> czy widać, nie? Ten, ten błysk. Dobra. Można też użyć wosku.
Wosk różni się tym, że on kryje, tak? Bo tutaj mamy, widać ten kolor spod spodu, natomiast wosk jest e, taki mocno kryjący, w związku z tym e, trzeba jeszcze bardziej uważać, żeby nie nakładać zbyt dużej ilości tego preparatu, tak? Czyli gdzieś tam, dobra, tak? To mamy coś takiego. E, I teraz dalej chciałam pokazać e, patynę taką brązową. Z drugiej strony nakleiłam motyw. E, no i teraz widzimy, że się tło różni, nie? Tak samo jak było tutaj przy tych różach. Czyli musimy e, pomyśleć, dobrać takie kolory, e, żeby ten efekt zgubić. Można użyć...
To jest patyna?
To jest patyna, tak. Przecierać, tak? Czasami szukamy sposobu na, na wykończenie pracy, tak? Czyli żeby ona się nie kończyła tym, że przykleiliśmy motyw i już, już jest gotowe, tylko chcemy coś, coś tam dodatkowo mieć. To są bardzo fajne preparaty po prostu do takich, do takich przecierek. A tutaj dzisiaj wybrałam dosyć taki ograniczony, ograniczoną kolorystykę, ale bardzo fajnie wyglądają również e, złote kolory szerokich prac takich e, świątecznych. Ja dziękuję bardzo.